Przekaż jeden i pół procent podatku podopiecznym Fundacji Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Słoneczko. Pomaganie jest proste. Czesław Mozil.
Przed erą Blika płatności bywały bolesnym doświadczeniem, ale dla nas, ludzi ery Blika, płatności to nic trudnego. Blik, żyj bardziej, na czasie.
Brud, kamień, brzydki zapach. Poznaj najdłużej działającą kostkę Domestos Power pięć. Higiena, świeżość, piana, ochrona przed kamieniem i połysk. Perfekcyjna czystość i długotrwała świeżość aż do trzystu spłukań. Domestos Power pięć. Nie do zatrzymania.
Masz problem z otrzymaniem zapłaty za fakturę, a klient wciąż unika kontaktu? Nie czekaj. Im szybciej skontaktujesz się z nami, tym większa szansa na odzyskanie Twoich pieniędzy. Kaczmarski Inkasso to osiemdziesiąt procent skuteczności, dedykowany opiekun Twojej firmy oraz dbałość o Twoją relację z kontrahentem. Wejdź na kaczmarski kropka p l i sprawdź, jak możemy